Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Następny temat do ochrony ekranu w Huawei P20 Pro, mianowicie szkło PanzerGlass. Dzięki Pancernik.eu za jego podesłanie. Cóż to jest za produkt, jak to wygląda, co jest w środku? No cóż, szkło zagięte starego typu, bądź też starej, sprawdzonej, czy dobrej, to już inna kwestia technologii, czyli klejone po obrzeżach szkiełko, jak widzicie, marki PanzerGlass. Co widzimy, no, że teoretycznie dotyk powinien być, że jest odporne na rysy. Coś się dowiadujemy więcej, czy tutaj producent chwali nam się, ile ono ma H, czyli jaka jest twardość. No tego nie widzę, ale trzeba przyznać, że dosyć ładnie zapakowane, więc dobra, otwórzmy je, zobaczmy, co jest w środku, jak wygląda zestaw, co dostajemy odnośnie tego szkiełka. No trzeba przyznać, że zapakowane tak, że raczej szkło nam się nie zniszczy. Wyjmijmy sobie wszystko, co tutaj jest. Oczywiście widzimy skróconą instrukcję, jak ogarnąć temat, więc tutaj zaraz sobie montaż przeprowadzimy. A dostajemy oczywiście nawet jeszcze taką dosyć obszerną papierową instrukcję. No szkoda chyba papieru na nią. Dostajemy same szkło, o nim za chwilę. Zobaczmy, co jest w zestawie do montażu, bo to też ważne, żeby było dosyć dużo. A zaraz zobaczymy, co jest. Pierwsze, co jest Dust Remover, czyli już mi odleciał. Jest fajna pomarańczowa ściereczka, jest coś na mokro, czyli absolutne minimum jest to, co potrzebujemy. No i mamy same szkiełko. Szkiełko, jak widzicie, dookoła ma czarną obwódkę, od spodu film, od góry film. Dobra, załóżmy je, sprawdźmy, załóżmy, zamontujmy sobie je na naszej P30 Pro. Więc teoretycznie zobaczmy, jak ono w ogóle zakrywa. W temacie, czy coś zabiera ekranu. Możliwe, że tak, ale sobie zaraz to zobaczymy, jak będziemy je montować. No więc teoretycznie powinniśmy wyłączyć telefon, ale wydaje mi się, że z racji tego, że trzeba dobrze dopasować tutaj tą część, czyli wycięcie, zrobimy to w sposób taki, że nie będę go wyłączał, bo mi się przyda, żeby coś było widoczne na ekranie. O, super, naprawdę porządnie mokra ściereczka. To jest jak najbardziej według mnie na plus, bo nie zawsze one są dobrej jakości, znaczy często w tańszych produktach są ledwo co mokre, mówiąc krótko, więc taka tutaj mi się przyda. Sobie ją schowajmy. No i dobra, jak zrobiliśmy na mokro, no to standardowo, klasycznie przejedźmy sobie na sucho, żeby zetrzeć płyn, który był, czyli alkohol, ewentualne resztę śladów naszych tłuszczu z palców, cokolwiek, nawet jeżeli żeście wcześniej mieli coś na ekranie, zdejmowaliście, no za każdym razem trzeba zrobić tą samą procedurę i oczyścić ekran, aby nie było śladów, no bo później, no niestety widzimy każde paprochy, które mogą być pod ekranem. No i oczywiście tutaj nam bardzo fajny, duży kawałek taśmy, który pozwoli nam zebrać wszelkie paproszki, no bo to później też denerwuje. Więc wielki plus, że jest naprawdę duży. Sprawdzamy, czy tutaj nic gdzieś nam nie zostało, czy front ekranu jest ok. Jak jest ok, no to powinniśmy zdjąć tutaj tą warstwę z tyłu. Oczywiście nie powinniście tego robić nad ekranem, ale po prostu Wam pokazuję, o co chodzi, więc najpierw zdejmujemy film z tyłu. Jak już sobie go zdejmiemy, możemy dopasowywać pod ekran. Wiecie co, specjalnie włączam go teraz, żeby tutaj móc widzieć mniej więcej w głównej mierze temat związany z tym wycięciem, aby w miarę dopasować szkiełko pod wasz, tak naprawdę pod tą dziurkę tutaj aparatu. Wydaje mi się, że się udało. Więc jeżeli nam się udało, możemy wstępnie docisnąć, gdyż szkło klejone jest po rogach, więc dociskamy głównie po rogach. Możemy użyć szmatki, przejechać, docisnąć. No i jest ok. I ostatni etap, oczywiście zdjęcie górnej warstwy. No i cóż, mamy założone szkiełko. Już od razu widzimy, że oczywiście są kropeczki pod spodem, bo muszą być. Efekt benzynki no, raczej nie powinien się robić, jeżeli wszystko ładnie wyschło, znaczy się i wytarliśmy pod spodem, to powinno być w miarę ok. Pierwsza od razu rzecz, czy czytnik optyczny działa. No już widzimy, że działa. Jeszcze raz. No jest ok. Tutaj z czytnikiem nie mamy problemów. No problem mamy na pewno z czernią, gdyż ona nie jest taka idealna, jest zawsze szara, szarawa w przypadku właśnie tego typu rozwiązań. No jeżeli chodzi o samą kwestię dotyku, pisania, zobaczmy sobie tutaj ostatnie. No jest praktycznie ok, ale jak już mówiłem, ramka jest czarna dookoła, więc troszeczkę Wam ekranu to zabiera, ale naprawdę troszkę. No i mniej więcej tak wygląda PanzerGlass. Pod palcem trzeba przyznać, że czujecie ten róg, gdyż szkiełko no troszkę grube jest, trzeba to przyznać, że z milimetr Wam naddaje. Wstępnie, jak słyszę, nie strzela. Chociaż tu jeszcze się nie dokleiło. Możliwe, albo właśnie też to jest czasami problemem, że jeśli Wam okazuje się, że szkło Wam gdzieś strzela, to znaczy, żeście nie dopasowali, szczególnie w tych ekranach, które są zagięte, krzywizny, czyli ta i ta nie dopasowuje się idealnie do krzywizny ekranu i stąd mogą ewentualnie powstawać jakieś takie dziwne, dziwne odgłosy, więc jeżeli jest naprawdę z tym problem, zdjąć szkło, oczyścić powierzchnię, jeżeli gdzieś tam coś wpadło i jeszcze raz postarać się je zamontować, żeby ono siadło idealnie. Jak siądzie, no to raczej nie będzie strzelało, a jeżeli będzie, no to znaczy, że trzeba to jeszcze raz powtórzyć. Tu mi minimalnie strzela, więc może idealnie nie trafiłem z krzywizną, albo trzeba to jeszcze po prostu docisnąć, dać Trochę czasu, żeby klej przyłapał i myślę, że będzie ok. Więc tak otóż to wygląda montaż szkiełka PanzerGlass. Wstępnie, no tak jak większość szkiełek klejonych dookoła. Jeżeli nie chcecie szkieł klejonych UV tego typu, możecie użyć, ale trzeba brać pod uwagę to, że no akurat, nie no, tu akurat na szczęście czytnik nam działa. Jeżeli byście mieli czytnik, który jest w Samsungu, no to już niestety tego typu szkło by nie działało z nim. Fakt może czasami być troszeczkę więcej błędów, no bo zawsze macie jakąś warstwę pomiędzy szkłem a ekranem jest powietrze, ale przeważnie one działają. No dotyk powinien być dobry, ale czasami może być troszeczkę gorszy, to również też zależy od szczęścia i jakości szkła. No to, jak widzieliście, pisze dobrze, działa dobrze, trochę ekranu zabiera, no i trzeba o tym wiedzieć. Poza tym, jak widzicie, wygląda całkiem rozsądnie na P30 Pro. Macie jakieś pytania, chcecie coś więcej wiedzieć? Oczywiście piszcie w komentarzach, gdzie je dorwać. Linki do pancernika macie, na kod, który Wam się tutaj wyświetla, możecie kupić je 7% taniej. No i cóż, na dzisiaj tyle. PanzerGlass dla Huawei'a P30 Pro. Z tej strony Łucek. Trzymajcie się ciepło. Hej!